W dzisiejszym fascynującym odcinku razem z Flotharem udamy się do opuszczonej podziemnej placówki, którą zamieszkuje chory eksperyment, czyli 3-metrowy zmutowany język. Serio, będzie nas gonił wielki, przerażający język. A jego głównym zadaniem będzie nas polizać, co wydaje się totalnie obrzydliwe. Całe szczęście po placówce są rozrzucone klucze i naszym zadaniem będzie zdobyć je wszystkie i wydostać się z tego miejsca. Ale zanim to zrobimy, zostawcie pod tym odcinkiem aż 4000 łapek w górę. A także napiszcie w komentarzu hashtag klucz, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Flothar, ta placówka została opanowana przez wielki język, który <laughs> będzie chciał nas polizać. To będzie obrzydliwe, więc nie dajmy się.
O, będzie. A widzę, widzę, zobacz, tu jest język.
Jest! Jest wielki!
Ojejku.
O nie!
Jeju. I musimy 14 zębów zebrać?
Tak, 14 zębów, pewnie całą masę kluczy i innych takich rzeczy.
Okej, o, ale tutaj serce bije.
I widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo będzie chapter drugi, który na pewno dla was nagramy.
Dobra, ja wychodzę, Admiros, od razu.
Ui, ale patrz, mamy tutaj tak. A latarki?
Mhm.
Nie ma latarek żadnych?
O, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, uważaj, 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 uważaj.
O. No, no, no. Nie, chyba...
Nie, chyba nie ma latarek.
A! No nie ma, nie ma, nie ma latarek.
Dobra, poradzimy sobie bez.
Ale jest żabka.
No.
Ładna żabka sobie tu siedzi, dobra. Musimy poradzić sobie bez latarek.
Dobra, gdzie idziemy? Jako pierwsze.
Jako pierwsze idziemy przed siebie i podnosimy fioletowy klucz, który jest tutaj.
Dobra. Uwaga, uwaga! O, o!
Tak, tak, on tu jest! Goni!
Nie, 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 nie. Dobra, jestem.
Hehe. Okej, ja też uciekłem. Czyli 14 zębów mamy teraz do zebrania. A czekaj, 13 minut, co to jest znak zapytania?
No, to chyba będzie po prostu, wiesz, jakaś nagroda specjalna.
Podpowiedź! Bo to jest od tego samego twórcy, który robił poprzednie gry, jak coś.
A może... Tak, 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 i widzę. O, od razu złapałem podobieństwa, więc...
No, no. <laughs> Czemu to jest rok? What the hell?
O, jejku.
Okej, uciekam, uciekam, uciekam.
Ja jestem na czerwonym dywanie.
Siema. O nie, <laughs> znowu się zaczyna czerwony dywan. Dobra, dobra.
Jedynka jest żółta, pamiętaj, jedynka jest żółta. I ząbek mam.
Jedynka jest żółta. Ja nie mam ani jednego ząbka.
Dobra, mam ząbek.
Jestem na różowym dywanie.
No.
Wiesz co, nie powinniśmy się rozdzielać.
Wiem, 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 wiem.
Mam niebieski klucz.
I no też, tylko musimy znaleźć niebieskie drzwi.
Aha.
Pytanie, czy ten język jest, wiesz, szybszy od nas.
Niebieskie drzwi. Ząbek. <gasps> Interact.
Oj, co masz?
Oj, klik. O! Mam minigierkę!
O!
To jest niewiarygodne.
O, o! Goni mnie! Język.
Jest, zrobiłem, zrobiłem. Musisz kliknąć w odpowiednim momencie i prąd wyłączyć, żeby dostać jednego ząbka.
O kurde.
To już jest ulepszona wersja, to już nie jest to, co było poprzednio.
No, to już widać, że ktoś się napracował nad tym.
Nie, tu już...
Dobra, trójka zielona.
Trójka zielona.
A, to ja byłem przed chwilą przed trójką chyba.
Tak, tak. A, dobra, to tam otóż obok był ząb do zebrania. Tylko żeby on był za prądem.
Czekaj, czekaj. A może ja widziałem coś innego?
Mhm, możliwe. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu nie gra. Zobaczmy, co jest za Robuxy.
Clown. Push all players close range.
Mhm.
Speed insane. Evil. Allows you to morph into tongue that kills people. A jakaś latarka za robuxy?
Jej.
Nie? Nie? No to cóż, trudno.
Nie, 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 nie ma. Po co latarka? Można w ciemności biegać.
No właśnie. O!
Wiesz co, ja próbuję ciebie znaleźć.
Maxwell Cat. Ja znalazłem kota Maxwella i pogłaskałem go.
O, kotek.
No. Kotek, <laughs> po prostu.
Na jakim dywanie jesteś?
Na różowym, obok trójki i się cofam.
Ojejku, to ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Ej, coś się świeci. Niebieskie drzwi. Otwieram.
Uuu, masz niebieskie drzwi?
Tak, one były tuż obok trójki na dywanie.
To jest.
Mhm. I mam zaznaczony kolejny klucz. Ej, tu jest ulepszyli. A nie, przepraszam, to jest ten pierwszy zaznaczony.
<laughs> Nie było tematu.
Nieważne. Siup. Nie było tematu. A!
O, usłyszałem takie.
Tak, właśnie tutaj jedna koleżanka została polizana.
O, okej.
No. I umarła od razu.
I ty wszedłeś w ten portal?
No. A nie, nie wszedłem, nie wszedłem.
A,
Czekałem na ciebie, czekałem na ciebie.
aha, no dobra, dobra, to już jestem.
No, no.
Łom.
Dobra, siema. Pyk, łom i ząbek.
Łom, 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 łom i... Okej, trzymam.
Ej, próbujmy się nie rozdzielać teraz w ogóle, bo później jest giga problem.
Dobra. Okej.
Dobra. 3 na 14 mamy porówno. Mamy łom. Deski.
Trójkę.
Deski, deski, tutaj, tutaj. Patrz, patrz, patrz.
Tutaj są, no. Jest.
Pyk. Różowy klucz i ząbek.
Pyk, różowy klucz.
Pyk.
Tu, trójka żółta, trójka żółta, trójka żółta.
Trójka żółta. Ja w ogóle nie zapamiętam ani jednego, więc liczę na twoje wsparcie.
No właśnie, ja widziałem, jedynka chyba też była żółta albo zielona, bo tutaj są, o właśnie, tutaj.
No. Wystarczy, że będziemy znali... O, 4.
Trójka jest żółta.
Trójka jest żółta, na pewno, tak?
No, tak, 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 tak.
A jedynka?
O,
Zielone, niebieskie, żółte.
no właśnie, <laughs> metodą prób i błędów musimy to zrobić.
Niebieskie, żółte, zielone. Zielone, niebieskie. Na pewno trójka była ten.
Niebieskie, może... Tak, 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 to na 100%, a jeżeli bym zrobił tak i tak? Bo wydaje mi się, że każde będzie miało po prostu inny kolor.
A wiesz co? A może w co?
Ja nie wiem.
Co to było? Co to było?
Rury.
Rury jakieś.
<laughs>
Pizza w ogóle jest. Nie, ja kombinuję, a może mają na przykład dwa takie same kolor. Czwórka jest niebieska.
No idziemy. Co?
U mnie jest niebieska czwórka.
Naprawdę?
Tak, a u ciebie?
U mnie jest czerwona.
No to mamy inne kody.
O kurde.
No, czwórka jest u mnie niebieska. Widziałem z daleka. Ej, ej.
Na 100%. To jest? Idzie.
O, zrobiłem.
No jak to zrobiłeś?
<laughs> Na chybił trafił te trzy.
Admiros.
Ej, on tu może wejść?
Oj. Oj.
On tam wszedł.
Okej.
Nie uwierzysz.
Co?
Jak zginiesz, nie resetuje się progres.
W końcu.
W końcu.
Poczekaj, jest jakiś problem dziwny. A, dobra, nieważne.
Oho.
Żyję, żyję. Progres się nie resetuje.
Ej, a czemu to się nie zapisało?
Twórca oszalał.
O, a biegnie za mną, biegnie za mną.
Uwaga, uwaga, tam niebezpiecznie jest. Ale chyba traci się klucze.
A, no tak, coś za coś.
No, no.
O, ząbek tutaj jest. Jakiś losowy.
Wiesz co, mam problem, bo on goni mnie.
O, i znalazłem miejsce, gdzie jest potrzebny różowy klucz.
Hops. O, no ja mam różowy klucz.
Dwójka zielona. Dobra, dwójka zielona. Idę w końcu to ogarnąć. Obok safe zone'a jest miejsce.
<laughs>
Umarłeś?
Okej, tak, umarłem. Tylko że ja byłem w takim miejscu, gdzie otworzyłem te kody i tam jednego zęba nie zebrałem, bo mnie załatwił.
Ajajaj.
Więc muszę i tak tam wrócić do ciebie gdzieś. Taki dziwny dźwięk i... No nie, on znowu mnie goni, come on.
Ej, Admiros, ja miałem dwa żółte kody. Taka ciekawostka. Dlatego mi nie działało.
Tak? O.
No, w ogóle nie miałem niebieskiego.
A. <laughs>
Dobra, mam 8 zębów na 14.
Ja 7, czyli jeden muszę zebrać.
Mhm, i...
Z tego, z miejsca z kodami. I będę też miał tyle.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Tak, bo nie zebrałem. Tak, mam różowy klucz.
Dobra, to chodź tutaj i ładnie.
Pyk.
Jednak się opłacało <laughs> to zrobić, chodź.
<laughs> No.
I może przy okazji zgarniemy jeszcze jednego ząbka dla ciebie?
No, przydałoby się. To nie ukrywam, ale on jest gdzieś tam, że przy słoneczku jakimś.
Dobra, i teraz tak, idziemy tędy. Tutaj jest różowy.
O, różowy, dobra. Dobra, otwieramy.
Okej. I tutaj, czekaj, czekaj.
Siema. A to jest portal. Okej, okej, ale otwarty.
Tu jest ząbek.
Dobra, idę, idę.
Tu jest ząbek. Nie wiem, czy go masz, czy nie.
Mam.
Aha, no to...
<laughs> Ale mam 7 na 14, więc coś jest nie tak.
No, gdzieś jeszcze powinien być jeden, nie?
Dobra, do portalu. Let's go.
Do portalu. Pyk, pyk, pyk. I mamy screwdriver.
Różowy portal. O, czyli na samym początku wenty.
Tak, tak, tak. I 9 na 14.
Zbierz zęba? Dobra. Pyk.
O, uwaga.
Siema, biegniemy. A tu co to jest? Running, running. Serwery jakieś tu są? O.
No, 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 jakiś tam, jakaś serwerownia była.
Mhm.
Dobra.
Dziwne. W takim miejscu?
I teraz ten śrubokręt tutaj do wentów.
Tak, tak, tak.
O!
Oj! <laughs> Widzę, jak uciekasz.
On mówi, że on chce mnie polizać.
No tak, bo to jest właśnie na tym polega ten potwór, że on chce polizać wszystkich.
No. Dobra, ja już jestem tu.
Dobra. I ja też. Ząbek i portal.
I ząbka.
9 na 14. Ej, dobrze idzie.
O, no.
Bardzo dobrze.
Mamy...
Uuu.
Naprawdę jest całkiem spoko.
Uuu.
I czerwony klucz.
Czerwone drzwi były, nie mam pojęcia gdzie.
No właśnie, ja ich nawet nie kojarzę, żeby gdzieś tam były. Oj.
Wiesz co? One mogą być gdzieś ukryte. <laughs>
Nie, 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 nie. Dobra, ja Admiros biegnę.
2 minuty i dostaniemy jakąś podpowiedź.
Albo nagrodę, może jakiś skin, albo coś w tym stylu.
O!
A może czekaj, a czerwone drzwi może są na czerwonym tym, czerwonym dywanie.
Dywanie. No właśnie biegnę. A ząbek jest na czerwonym tym.
Tak, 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 tak. A to może ten...
Na stole.
Okej, Admiros, <laughs> rzeczywiście
11. Insert core.
czerwone drzwi były na czerwonym dywanie.
Tak, ale ja jestem na czerwonym dywanie i nie ma.
No to dziwne, bo ja...
A to wyjdź po mnie kawałek.
No i ja stoję... No tak, ja wyszedłem, już jestem na niebieskim dywanie.
<laughs> Ale ja jestem na czerwonym, tu nie ma przejścia żadnego.
A, bo tak naprawdę...
Dwa są czerwone dywany.
Tak.
No właśnie, wiedziałem, że coś jest nie tak. A, już jest drugi czerwony dywan. No, wszystko jest ukartowane tutaj.
No, dwa czerwone dywany. O, i tutaj. Tylko, że... Aha, to i tak musimy wejść.
No. Nie działa mi.
Jak to nie działa?
A, bo trzeba nacisnąć E.
<laughs>
Dobra, ząbek, pyk i wchodzę do portalu.
Dobra, rdzeń teraz mamy.
Wow, oto rdzeń jest przy czerwonym dywanie, tyle, że tym moim.
O, no to będziesz wiedział, w którą stronę mamy iść, prawda?
Tak, oczywiście.
No, na pewno się
No to chodź. Tutaj.
nie zgubimy.
Teraz tutaj.
Nie, Admiros, tutaj kółko zrób.
O, i tu jest ząbek, który mi brakuje.
O, dobra, okej.
Pyk.
Masz 12?
No właśnie najpierw chciałem iść po niego. Tędy?
Ile masz zębów? 12?
13.
Jakim cudem?
Nie wiem. Chodź, i tu jest dywan.
Aha, wieś.
Come on, come on.
Oho.
Czerwony dywan. I patrz, tutaj trzeba core umieścić.
Tak.
Czyli rdzeń.
Jest miejsce.
Wielkie drzwi. I tutaj trzeba będzie pewnie mieć 14 zębów w środku.
No. No ja nie mam tego jednego.
Need to be on. Co? Czekaj, czekaj. All the gate lights need to be on. Trzy. Każdy ząb to jedno światełko. 3, 4, 5, 6, 7.
Aha.
No, brakuje mi jednego.
No mi dwóch brakuje.
No to musimy teraz się rozdzielić i znaleźć brakujące ząbki. A czekaj.
O, tu jest ząbek, Admiros.
O, jest, ostatni.
Okej, czyli masz ostatniego.
Pyk, mam.
No ja niestety muszę jeszcze poszukać tego jednego.
No to szukaj.
No, to poczekaj na mnie tam, nie?
<laughs> To ja będę...
Przy tych drzwiach. Nie uciekaj od razu.
Dobra, to ja będę czekał przy portalu.
Mam ostatniego zęba, po prostu nie zebrałem z jednego portalu.
Naprawdę?
No, jest. Udało mi się go znaleźć.
Wow.
To teraz muszę dojść jakoś do portalu.
Wow. Dokładnie.
To szybko, z rdzeniem.
Siema. Okej, mamy wszystkie zęby, mamy wszystkie rdzenie.
Tak.
Wynosimy się z tego miejsca.
Tak, już dość.
Uwaga, umieszczam. Insert. I pyk.
Wow.
Otworzyło się. Jestem ciekaw, czy będzie już pokazany kolejny potwór. Wchodzę. I...
Ej, czekaj, mnie...
Animacja!
Masz animację?
Uciekam!
Uciekasz?
Tak, mam animację. Uciekam korytarzem.
O, to dobra, też uciekam.
No, tylko będziesz miał z opóźnieniem, bo później odpaliłeś.
No.
To ja ci może nie będę spoilerował.
Nie, spokojnie, spokojnie, możesz, no.
Udało się, uciekłeś przed językiem, daliśmy radę, Flothar. Udało się.
Jest, udało się, uciekliśmy!
Jest!
Mamy
<laughs>